Staramy się cały czas, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Tereny i rejony już dobrze znamy. Wiemy kto, jak, gdzie i z kim, lecz nigdy nie rydamy. Wiemy, o co chodzi, czujemy pismo nosem, bo na tych rewirach łatwo minąć się z ciosem, więc trzeba uważać, by być ostrożnym i nie mieć przypału. Nigdy nie rób ziomek wokół siebie bałaganu. Robimy wszystko, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Czy dowierzacie, czy nie wierzycie? Mój rap, mój świat, moje życie. Robimy wszystko, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Czy dowierzacie, czy nie wierzycie? Mój rap, mój świat, moje życie. Mój świat, moja tęcza wczesnym ranem. Pamiętaj, by nigdy nie mieć dupy szklanej. Nie dać sobie dmuchać w kaszę. Każdy dobry twardziel przyzna mi rację. Góry, horyzonty, doliny i brzegi. Dookoła przemoc, szare szeregi, ciemne strony mocy. Rozpierdalamy system, nigdy się nie poddamy, to jest oczywiste. Jeżeli owoce, to zasmaczyste. Jeśli warzywa, to tylko te twarde. Wokół same mordy harde. Na tych rejonach trzeba uważać, by nie mieć przejebane. Pokaż swą kokardę i wystawcie gardę. Pomimo wszystko zawsze parcie. Między swoimi tworzymy bardzo dobre wsparcie. Walczymy za żarcie i nigdy nie pękniemy. Tak mówią nawet cztery żywioły ognia, powietrza, wody i ziemi. Sposób zawsze na wszystko znajdziemy. Robimy wszystko, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Czy dowierzacie, czy nie wierzycie? Mój rap, mój świat, moje życie. Robimy wszystko, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Czy dowierzacie, czy nie wierzycie? Mój rap, mój świat, moje życie. Robimy wszystko, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Czy dowierzacie, czy nie wierzycie? Mój rap, mój świat, moje życie. Moje życie toczy się, polega na tym, że jestem między wielkimi budynkami, bo lubię oglądać bloki, kamienice i chaty. Lubię zwiedzać wnętrza, jakimi mieszkają, bo to piękne, gdy jest ładny styl i wszyscy podziwiają. Takie coś jest właśnie zajebiste, jak zwiedzanie miast, to jest oczywiste. Uważaj na problemy osobiste, na każdej ścieżce wyboistej my zbudujemy coś, damy radę zawsze, choć życie daje w kość. Umiemy spuszczać łomot, z pewnością tworzymy drogę życiową, zawsze kolorową, choć czasem czarno-białą. Tak by na tym świecie, że czegoś bywa mało albo za dużo, trzeba uważać też z używkami, żeby nie przesadzić. Zasuwamy z tematem.
Chyba wszystko jest jasne. Tworzył będę to, co najlepsze. Póki w kalendarz nie trzasnę. Nie jestem gwiazdorem, więc z nieba nie spadnę. Robimy wszystko, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Czy dowierzacie, czy nie wierzycie? Mój rap, mój świat, moje życie. Robimy wszystko, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Czy dowierzacie, czy nie wierzycie? Mój rap, mój świat, moje życie. Robimy wszystko, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Czy dowierzacie, czy nie wierzycie? Mój rap, mój świat, moje życie. Robimy wszystko, by być na szczycie. Mój rap, mój świat, moje życie. Czy dowierzacie, czy nie wierzycie? Mój rap, mój świat, moje życie.